Cześć, z tej strony Asia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać jeden z moich najnowszych projektów, albumik, który już e, mogliście mieć okazję zobaczyć, bo jest to moja inspiracja dla Fabryki Weny, czyli producenta tekturek. E, papiery z piątku trzynastego, e, Child Moon, coś takiego. Przepraszam, <laughs> nie pamiętam. E, bardzo fajna kolekcja. To jest taka kolekcja trochę boho, bo mamy piórka tutaj i, i takie boho akcenty, ale ym, też są takie elementy właśnie bardziej, tak samo jak tutaj na przykład ten kolor tego piórka, taki bardziej galaxy w tym, ym, w tym nurcie, więc postanowiłam, że, y, no, że trochę właśnie to połączę i też dodam trochę tej takiej kolor, kolorystyki galaxy. No i nazwałam ten album Boho w kosmosie. Jak wygląda, już Wam pokazuję. Oczywiście będą tekturki tutaj na zewnątrz, w środku. Grzbiet zrobiłam z, z jeansu, ale to jest taki cieniutki jeans, ja go kiedyś kupiłam um, z Papermanii chyba. To jest normalnie taki do jakiejś kolekcji było. No i oczywiście wszystko z kolekcji, to też była karta taka przycięta z kolekcji. Bardzo prosty przód, zdaję sobie z tego sprawę, ale myślę, że, że dość fajnie wygląda. No i z tyłu jest naklejka, bo też miałam naklejki z tej kolekcji, Be Brave. I tutaj mamy tekturki pociągnięte woskami, woskiem fioletowym i takim niebieskim. Niebieski jest z Primy, fioletowy z Pentartu, już Wam pokazuję. Oczywiście z, z woskami trzeba uważać bardzo, ponieważ... A, przepraszam, nie z Pentartu. To jest z takiej firmy Sea Art. Z woskami trzeba oczywiście uważać, bo, no, bo one potrafią brudzić, więc, więc tutaj musimy uważać na to. A to jest ten z Esprimy wosk. Także te dwa woski połączyłam ze sobą. Ten też jest taki fajny, widzicie, on ma taki, on ma taki pobłysk właśnie też niebieski i to fajnie właśnie mi się z tym, z tym woskiem tej połączyło. Także te dwa media połączyłam ze sobą. I tutaj dałam taką, taki sznuczek jutowy i mam te dwa piórka zawieszone, przyklejone. Zaraz Wam też powiem, jaki jest ten album, ile on ma. On ma pięć i jedna czwarta cala na pięć i jedna czwarta cala, czyli to jest koło trzynaście i pół centymetra, niecałe, no trzynaście i pół centymetra mniej więcej. Dobra, i otwieramy. Tak jak widzicie, strony mamy cztery. Pierwsza Pierwsza strona naklejeczka. E, tutaj mamy matę, ta mata jest podniesiona i mamy tutaj e, tekturkę. Tekturkę taki mm, łapacz snów też jest pociągnięty, tak jak widzicie. Piękny jest ten z Primy. Nie wiem, czy on jeszcze brudzi. No już tak nie brudzi mocno, ale na początku jak się tym um, wysmaruje, no to, no to niestety e, troszkę zostawia, tak jak tutaj widzicie, gdzieś mi tutaj się odbiło. No a tutaj będzie zdjęcie. I e, stempelek. Stempelek od Little Corner. E, ja mam cały ten zestaw. Zakupiłam sobie cały, znaczy zakupiłam na początku te cztery, pięć, przepraszam, a później jeszcze te dwa takie, bo ten siedem i pół to akurat właśnie Agacie podpowiedziałam, że byłby naprawdę super, bo ja takich też używam. I zakupiłam, z tego co pamiętam, chyba byłam pierwszą klientką, <laughs> a stemple są naprawdę super. Ja tutaj wykorzystałam ten stempelek dziewięć na dziewięć, bo ja raczej takich zdjęć nie, jakby nie daję takich mat na zdjęcia do albumów, ale tutaj fajnie mi się to wpasowało do tego, do tego rozmiaru. Także tutaj mamy pierwszą stronę, druga strona, wszystkie te drugie strony to są kieszonki. Tutaj naładowałam różnych rzeczy. Tutaj i karty miałam też właśnie Make a Wish. Tutaj mamy taką matę też właśnie ze stempelkiem. Tutaj jest kolejna mata też ze stempelkiem, tutaj poprzyklejane naklejki. I'm a Dreamer. Także tutaj też można albo coś napisać, albo po prostu mieć. Kolejne tekturki, rozetki tutaj są z jednej, z drugiej strony. Make a Wish i tutaj mamy też miejsce na zdjęcie. Tutaj jest miejsce takie wyciągane, bo zawsze tutaj z tej strony coś, coś tam, tutaj z, po prawej stronie mamy, e, mamy po prostu miejsce na zdjęcie, a z lewej strony zawsze coś tutaj się dzieje, jest jakaś kieszonka albo właśnie, e, albo coś wsuwanego, tak? Tutaj mamy matę dwustronną i ją tutaj wsuwamy. Mi się przypomniał jeden z moich takich pierwszych albumów warsztatowych. Właśnie tam też robiłam taką stronę i postanowiłam, że tutaj też to wykorzystam. Be brave. Listen to your heart. Znacie tą piosenkę? Listen to your heart. Także tutaj, tutaj dajemy. Kolejna tekturka, tutaj akurat te wszystkie były pochowane, a tę tekturkę tutaj dałam na wierzch. Oczywiście ona jest niepodklejona, więc tutaj spokojnie wejdzie nam, e, spokojnie wejdzie nam zdjęcie pod to. Możemy tutaj ładnie wkleić e, i wszystko będzie tutaj ładnie wyglądać. I jeszcze tutaj naklejeczka. Love this life. Tutaj mamy kieszonkę boczną i też tutaj zrobiłam parę mat. Tutaj mam taki element, to jest też naklejka i on tak wystaje, żeby coś tutaj też urozmaicić, żeby ładnie to wyglądało. Eee, o Moonchild, tak, to, to właśnie to, to tak się nazywa ta kolekcja. Tutaj mamy miejsce na jakieś zapiski. No i tutaj mamy maty. Happy Place, to też oczywiście jest poprzeklejane.
I te też banerki były w naklejkach i oczywiście z drugiej strony mamy miejsce na zdjęcia. Lubię tak oklejać um, maty, ale fajnie też dodać coś takiego dodatkowego. Ja, um, Natalka Profaska um, z kanału Rybka Scrap właśnie mnie tym um, zaraziła, że tak powiem. Właśnie tym, żeby tematy też, może nie wszystkie, ale, ale część, żeby były właśnie e, bardziej zdobne, żeby ich później nie zaklejać, to też dlatego też tutaj dodatkowo urozmaiciłam. I tutaj mamy takie jakby przeszycia, mazania jakby długopisem i one też są pociągnięte, to oczywiście jest tekturka Let in the Sun. I tutaj mamy miejsce na e, zdjęcie. I ostatnie to jest Belly Band. Tutaj się trochę zainspirowałam um, stroną, którą widziałam kiedyś w albumie u Asi Szulik. Z tym, że Asia robiła jakby całą tą um, z kółeczek, cały ten belly band, a ja tutaj po prostu postawiłam, ponieważ miałam te naklejki i pozostawało mi jeszcze dość sporo, jeszcze nawet mi zostało, mimo tego, że używam w całym albumie, albumiku, ale tutaj właśnie jest, um, jest dość sporo tych, um, tych, tych naklejek, także postanowiłam, że też ładnie tutaj zrobię jakąś taką kompozycję. Też oczywiście mamy tutaj miejsce, dwustronna mata do zdjęcia. I mamy tutaj też napisy The Magic Story, Make Your Own Magic. No i tutaj. I tak wygląda album Be Brave na końcu, to tak jak już Wam pokazywałam. Taki właśnie albumik trochę boho, tak tutaj właśnie to mi się też skojarzyło. Oj, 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 no, nic się nie stało. Tutaj mi się też skojarzyło to właśnie z takim stylem Galaxy. Tutaj mamy różne znaki zodiaku. No, także tak wygląda ten albumik. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zdjęcia tego albumu są na fanpage'u Fabryki Weny, także tam można sobie zobaczyć, jak, tak to, jak, jak wyglądają wszystkie detale. No powiem Wam, że fajnie, fajna jest ta kolekcja. Właśnie chciałam trochę przypomnieć, bo to jest ta kolekcja Catch the Dream. Nie wszystkie tej tekturki, ale te z właśnie z te takie łapacze, piórka, ale naprawdę one fajnie wyglądają w albumach i nie tylko. I tutaj bardzo mi przypasowało do tego, do tego motywu. Także mam nadzieję, że Wam album się podoba. Dajcie znać tutaj niżej w komentarzach. Zapraszam Was oczywiście serdecznie na moją grupę Scrapuj z Co ja narobiłam na Facebooku. No i cóż, i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!